Rozpoczynamy świętowanie Dnia Niepodległości. No jeszcze się zbieramy, ale już zobaczymy, jak pięknie jesteśmy przygotowani. Ta, o, nawet znak się przygotował. I tu wszyscy jesteśmy pięknie przygotowani. Zaraz będziemy się prezentować. Tu pięknie przygotowane panie, pięknie. O, a tu pani i piesek się przygotowali. Pięknie. O, pani jest nieuległa, widzę, i niepodległa. Dlaczego pani tu stoi, proszę powiedzieć?
Ty autentycznie nagrywasz?
Nagrywam, tak, pójdzie na żywo, proszę powiedzieć, ale tylko na Komitecie Obrony Demokracji. Chcesz powiedzieć?
Świętuję jako Polka i jako kobieta.
No właśnie.
Dwa w jednym, za jedną cenę.
Nie uległa, nie podległa. O, ja nie mogę teraz do szeregu, bo ja w tej chwili nagrywam i pani się przygotowała, naprawdę, no przepięknie się państwo przygotowali na ten dzisiejszy dzień. Pokazujemy wolni ludzie, wolne sądy, wolne wybory. Takiej Polski chcemy. Zobaczymy, jak pan się przygotował. Może pan pokazać, co tam pan... O, proszę pana, wolność i niepodległość i miłość. Najważniejsze. A pani to ze sztandarami? Niepodległość kobiet? A, to taki, taka zbitka. I teraz pani, która fotografuje. Jeszcze na pewno, uwaga, w tej chwili będzie jechać. O, ja tu stanę. Uważaj, Bożenko, bo jedzie parada. Ja teraz paradę trochę nakręcę, ale my pięknie wyglądamy. Słuchajcie, muszę nas...
Słuchaj, stań dobrze, bo
Widzę, widzę, tu stoję. Tu stoję, pokażę nas. Uh! O, jak nas dużo i parada się zaczęła. Parada Niepodległości. Demokratyczne towarzystwo paraduje. Cieszymy się.
Ewa, odwróć się chociaż na chwilę.
Dobrze, i pan. Uuu! Uuu!